Następnym sposobem to będzie anchor typu nawigacyjny tutaj. Na przykład pozycjonowanie stron, kliknij tutaj i tutaj będzie anchorem, będzie aktywnym, więc jeśli kliknąć na tutaj, można od razu przejść na stronę docelową, gdzie będzie opis na temat już oferty. I jeszcze jeden z typów anchorów to są mieszane, czyli kombinujemy tutaj exact match anchory plus brandowe. Na przykład SeoPilot oferuje linki pozycjonujące, tak? I w taki sposób właśnie można zróżnicować anchory i też można, mamy w instrukcji pokazane, w jaki sposób zrobić tak, żeby na przykład sam anchor był w tekście okołolinkowym dopasowany w jak najlepszy sposób. To wszystko znajdziecie w instrukcjach wideo, a także w klasycznych instrukcjach też dołączę te linki do szkolenia. Następnym błędem, które są często popełniane podczas, to jest związane oczywiście z optymalizacją, to jest przesycanie frazami kluczowymi w tekście. Ponieważ my rekomendujemy